Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej Ruchu Narodowego. Szanowni Państwo, dzisiaj spotykamy się, żeby pomówić o ustawie, projekcie ustawy, jaki przygotował Ruch Narodowy. Ruch Narodowy przygotował projekt ustawy, który zabrania zagranicznego finansowania organizacji pozarządowych. Ten projekt ustawy jest odpowiedzią zarówno na problemy, na wyzwania, jakie pojawiają się w naszym życiu społecznym, politycznym w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach, ale ten projekt jest również odpowiedzią na pewną lukę, jaką widzimy w polskim prawodawstwie, jaką widzimy w polskiej, w polskiej przestrzeni prawnej. Ta luka to właśnie zagraniczne finansowanie organizacji pozarządowych. Szanowni Państwo, partie polityczne w Polsce nie mogą być finansowane ze źródeł zewnętrznych. I to jest oczywiste, to jest dla wszystkich zrozumiałe. Tymczasem mamy do czynienia z organizacjami działającymi jak najbardziej politycznie, jak najbardziej wpływającymi na życie publiczne, na życie polityczne w Polsce, które są obficie finansowane ze środków zagranicznych. Jest to szczególnie groźne w sytuacji, kiedy mamy do czynienia dzisiaj z polityką wpływów realizowaną również przez media społecznościowe, kiedy mamy do czynienia na świecie z pojęciem tak spopularyzowanym ostatnio wojny hybrydowej i ta wojna hybrydowa to przecież jest nic innego jak nie tylko oddziaływanie na atakowany kraj, na atakowane państwo poprzez działania sił zbrojnych, ale to jest wojna, którą się prowadzi za pomocą środków propagandy. Dzisiaj Polska staje w obliczu wyzwania, jakim jest obrona naszej tradycji, naszej tożsamości, naszego prawa do tego, żeby się samorządzić, żeby we własnym państwie to właśnie polski naród stanowił sam prawo, bez niczyjej zewnętrznej ingerencji, by polski naród miał prawo, miał możliwość do tego, bo to prawo mamy, jest ono oczywistym, miał możliwość, żeby chronić swoje dziedzictwo kulturowe przed agresywnymi, ideologicznymi działaniami zewnętrznymi. Dlatego przygotowaliśmy ten projekt ustawy. Liczymy na to, że większość rządząca, że większość rządowa w Polsce podchwyci, bo to jest dobry projekt, to jest po prostu dobry projekt, z dobrym uzasadnieniem, kompletny, prosty, a jednocześnie dosyć oczywisty.
I o jego zaprezentowanie bardzo proszę wiceprezesa Ruchu Narodowego, kolegę Krzysztofa Bosaka.
Szanowni Państwo, projekt zakazu zagranicznego finansowania organizacji pozarządowych, który przedstawiamy i liczymy na poparcie ze strony posłów, którzy widzą to samo zagrożenie, które my widzimy, a mianowicie obcych wpływów manipulujących polskim życiem społecznym, polskim życiem publicznym, deformujących je. Ten projekt składa się z pięciu zaledwie artykułów. Odnosi się on generalnie do ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie, niemniej jednak nie jest nowelizacją tej ustawy, jest odrębnym projektem ustawy, który po prostu wprowadza nową, dotychczas nieobecną w polskim prawie dotyczącym organizacji pozarządowych normę, a mianowicie zakazuje zagranicznego finansowania organizacji pozarządowych. W artykule pierwszym, który dotyczy samego zakazu, finansowanie zagraniczne jest zrozumiane jako odnoszenie jakiejkolwiek korzyści majątkowej. I w dalszych artykułach są regulacje stanowiące o tym, iż taką korzyść należy zwrócić lub jeżeli nie nastąpi zwrot w przewidzianym terminie, ulega ona przepadkowi na korzyść Skarbu Państwa. Ustawa zawiera dwa wyjątki, można tak powiedzieć, to znaczy po pierwsze otrzymywanie darowizn od polskich obywateli, którzy przebywają poza granicami kraju, nie jest definiowane jako zagraniczne finansowanie, co służy umocnieniu tego projektu także od strony konstytucyjnej, aby nie był on możliwy do zanegowania. Po drugie, ustawa ta nie proponuje bezwzględnego zakazu finansowania zagranicznego, a jedynie zakaz finansowania, który nie jest objęty żadną kontrolą. Ten rodzaj kontroli, jaki proponujemy, to jest finansowanie oparte o, o zawarte przez państwo polskie umowy międzynarodowe. W związku z czym wszelkiego rodzaju trwające projekty międzynarodowe, wszelkiego rodzaju projekty grantowe, naukowe, współpracy międzynarodowej, bądź to już są uregulowane odpowiednimi umowami międzynarodowymi, bądź to związane z vacatio legis, które wprowadzamy sześciomiesięcznym. Jest czas na to, żeby rząd zawarł umowy międzynarodowe umożliwiające kontynuowanie tych programów. Zależy nam na tym, żeby to było poddane demokratycznej kontroli. Cóż, jeżeli chodzi o sankcje, jakie proponujemy, nie są one szczególnie surowe, a mianowicie osoby, które złamałyby taki zakaz, będąc osobami odpowiedzialnymi w organach odpowiedzialnych za działanie danych organizacji pozarządowych, takie osoby były, podlegałyby karze grzywny, ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do lat dwóch.
Teraz trzy słowa o uzasadnieniu. Istotny jest dla nas kontekst tej regulacji, którą proponujemy. Tym kontekstem jest po pierwsze rosnąca zewnętrzna presja polityczna wywierana na nasze społeczeństwo z zagranicy, na wstrzymanie reform oczekiwanych przez polskie społeczeństwo, jak również na odstąpienie od ochrony konstytucyjnych wartości, tych, które mamy zawarte w naszej konstytucji, takich jak dobro, takich jak prawda, sprawiedliwość, takich jak ochrona rodziny i małżeństwa rozumianego jako związek kobiety i mężczyzny, takich jak niepodległość, jak ochrona dziedzictwa narodowego. Praktycznie wszystkie te wartości są kontestowane przez organizacje dość obficie w ciągu ostatniego dwudziestolecia finansowane z zagranicy i uważamy, że jest to wyzwanie dla państwa polskiego, wobec którego należy reagować również na poziomie regulacji prawnych. Następny, następny punkt, który wyróżniamy jako kontekst, to jest oczywiście zaangażowanie organizacji pozarządowych w destabilizację państwa polskiego. Przypomnijmy, że organizacja, która promowała na swoich profilach wizję Majdanu w Polsce, a więc obalenia rządu, doprowadzenia go do rezygnacji poprzez paraliż instytucji państwowych. Jest to organizacja, która była finansowana z zagranicy. W ostatnich latach otrzymała około pół miliona złotych zagranicznych od zagranicznych firm, wielkich korporacji międzynarodowych. Również polskie media publikowały artykuły o tym, iż była ona finansowana przez jednego z kazachskich oligarchów. Naszym zdaniem taki wpływ polegający na jednoczesnym finansowaniu antyrządowych w Polsce organizacji ze wschodu i z zachodu jest wyjątkowo niebezpieczny, szczególnie w naszym położeniu geograficznym. Następna sprawa, którą zwracamy uwagę, to jest nierównowaga w polskim życiu publicznym, polegająca na tym, że w wyniku hojnego finansowania organizacji lewicowych i liberalnych uzyskały one znaczącą przewagę i można powiedzieć, całe polskie życie publiczne, społeczne jest manipulowane z zewnątrz poprzez kanał finansowy. Tak nie powinno być. Zwracamy uwagę w konstytucyjnej części uzasadnienia naszej ustawy, iż jeżeli Polska jest demokratycznym państwem prawa i poważnie traktujemy jego życie demokratyczne, to proporcja sił powinna odwzorowywać, proporcja sił w życiu publicznym powinna odwzorowywać rzeczywiste poparcie społeczne i również hojność polskich obywateli związanych z funkcjonowaniem różnych organizacji, a nie to, na ile one są faworyzowane przez zagraniczne ośrodki, takie jak tutaj kolejna rzecz, którą odnotowujemy w uzasadnieniu, obecne szeroko w Warszawie, w Polsce niemieckie fundacje polityczne, które dysponują dużymi środkami, jak na polską politykę, czy organizacje pozarządowe finansowane przez pana George'a Sorosza i jego Open Society Foundations, gdzie wiemy, że programy zmieniające podejście Polaków do kwestii narkotyków, do kwestii przemian obyczajowych, promujące marksizm kulturowy w Polsce. Te organizacje są finansowane przez pana Sorosza.
I nie jest to żadną tajemnicą, nie jest to żadna teoria spiskowa, wiemy to po prostu ze sprawozdań finansowych tych organizacji, które same się tym chwalą. Dla przykładu Fundacja Batorego, która finansuje wiele organizacji pozarządowych o profilu liberalnym czy lewicowym, odnotowała, zdaje się, że w poprzednim roku darowiznę około sześciu milionów złotych od Open Society Foundations od pana George'a Sorosa. Kolejna sprawa, którą odnotowujemy, istotna, to jest brak narzędzi prawnych polegających na przeciwdziałaniu destabilizującym działaniom, także finansowanym ze wschodu, i przez to częściowo martwy staje się przepis kodeksu karnego o zakazie szpiegostwa. Zwracamy uwagę, że zawarte w kodeksie karnym przepisy dotyczące szpiegostwa są częściowo martwe, ponieważ wiele miękkich operacji agenturalnych polegających na oddziaływaniu na polskie życie polityczne finansowane z zagranicy można realizować zupełnie legalnie. W związku z czym nie ma potrzeby łamać polskiego prawa, nie ma potrzeby posługiwać się technikami wywiadowczymi do prób wpływania na destabilizację polskiego życia publicznego, bo można robić to obecnie legalnie. Dajemy w uzasadnieniu przykład między innymi przebywającego od ponad roku w areszcie jednego z byłych posłów, który był zaangażowany w taką działalność finansowaną ze wschodu i do tego momentu nie zostały mu postawione zarzuty, przynajmniej media o tym nie informowały, co wskazuje, że można być zaangażowanym w destabilizującą działalność sfinansowaną ze wschodu i robić to legalnie w obecnym stanie prawnym. To jest wada, którą trzeba pilnie wyeliminować. Ostatnia sprawa, na którą zwracamy uwagę, to jest właściwie fikcyjny nadzór ministerstw nad organizacjami pozarządowymi, w szczególności w zakresie ich przepływów międzynarodowych. Właściwie nikt tego nie kontroluje, nie jest to proces poddany jakiejkolwiek transparentności. W uzasadnieniu w części konstytucyjnej zwracamy uwagę, że w Konstytucji artykuł trzydziesty pierwszy przewiduje możliwość ograniczenia wolności, które nie naruszają istoty konstytucyjnych wolności i praw. Nasz projekt tego nie narusza. Nasz projekt wprowadza tylko pewne ograniczenia, natomiast nie redukuje w żaden sposób możliwości zrzeszania się, możliwości działania, zakładania organizacji. I jest to możliwe ze względu na bezpieczeństwo państwa, czego bezpośrednio ten nasz projekt dotyczy. Na koniec uzasadnienia zwracamy uwagę na możliwość unormowania finansowania z zagranicy tych organizacji pozarządowych, które odgrywają dobrą, pozytywną rolę w polskim życiu publicznym. Trzeba podkreślić to, że nie jesteśmy przeciwnikami organizacji pozarządowych, tak jak tutaj stoimy, zarówno Robert Winnicki, jak i ja, jak i wiele osób z Ruchu Narodowego współtworzy organizacje pozarządowe. One są finansowane wyłącznie przez polskich obywateli, natomiast zdajemy sobie sprawę, że są organizacje charytatywne, czy naukowe, czy kulturalne, które odgrywają pozytywną rolę, nie są w żaden sposób zaangażowane w manipulowanie ideologiczne czy polityczne polskim życiem. I liczymy na to, że te wszystkie organizacje unormują swój status poprzez współpracę z rządem i zawarcie umów międzynarodowych normujących kwestie finansowania zagranicznego. Uważamy, że jeżeli taka norma dotyczy w tej chwili, są takie uregulowania dotyczące procesu stanowienia prawa, jak ustawa antylobbingowa, dotyczące działania partii politycznych, jak regulacje dotyczące ich finansowania, dotyczące także obywatelskich komitetów wyborczych, rozwiązania dotyczące ich finansowania w kodeksie wyborczym zawarte. W związku z tym jest zupełnie logicznym dopełnieniem porządku prawnego uregulowania tego typu dotyczące organizacji pozarządowych, jak również planowane w przyszłości uregulowania dotyczące funkcjonowania mediów i wpływania kapitału zagranicznego na działanie mediów z polskiego systemu medialnego.
Szanowni Państwo, ten projekt ma na celu tak naprawdę, jak już powiedzieliśmy o tym, uzupełnienie luki prawnej, która dzisiaj funkcjonuje w polskim życiu publicznym, która to luka pozwala na to, by no, dokonywać ingerencji w polskie życie publiczne, dokonywać przede wszystkim ideologicznych agresji, ideologicznej presji wywierania na, na Polskę. To, co mówimy, to, o czym alarmujemy już od dłuższego czasu, czyli fakt, że ten walec marksizmu kulturowego, idący przede wszystkim z, z ośrodków zachodnich, ale z każdego kierunku, który, który tylko by chciał w Polsce, może, można realizować właśnie takie, takie działania, które są no, niekorzystne z punktu widzenia polskiego życia publicznego. Dlatego ten dobrze napisany projekt apelujemy, będziemy zbierać pod nim podpisy, apelujemy do wszystkich polskich posłów, żeby się pod nim podpisywali, no a do większości parlamentarnej apelujemy, żeby ten projekt poprzeć i żeby ten projekt wszedł na wokandę i stał się normą. Tak samo jak się um, podobne zapisy, podobne prawo na przykład stało już normą w, na Węgrzech. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za uwagę.
Chciałbym tylko nadmienić, że projekt umieścimy w internecie, zachęcamy do jego komentowania, analizowania, jesteśmy otwarci na uwagi krytyczne, także chcielibyśmy, żeby ten projekt wywołał dyskusję. Jeszcze dzisiaj zostanie umieszczony przez nas w internecie do wglądu wszystkich. Dziękujemy.
Dziękuję.